Kasiu, e, mam do ciebie wyjątkowe pytanie,
Domyślam się.
po, ponieważ twoje życiorys obfituje w e, różne niespodzianki, dramatyczne przeżycia. Co takiego spotkało cię w życiu najstraszniejszego? Co wspominasz z przykrością do dzisiaj?
To są, są, wiesz co, to są takie sytuacje, które ja, o których ja nie powinnam nawet mówić, ale które po prostu sprawiają, że nie mogę powiedzieć zdania, że niczego w życiu nie żałuję. I to są, y, to są takie sytuacje, które po prostu siedzą we mnie, ale nie mogę o nich powiedzieć, bo to już jest zbyt osobiste, niestety. Y, I, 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 i te sytuacje na mnie ciążą, jakoś nie, nie potrafię się pozbyć, y, nie, nie potrafię się ich u, o, wyswobodzić z nich. Po prostu ja myślę, że to mi y, mocno zdezorientowało osobowość.
I zde- zdezorientowałem ja ciebie też troszeczkę na pewno. Wiesz co, e, ja kiedyś byłem na twoim koncercie takim, powiedzmy, charytatywnym bardziej w Warszawie, w Teatrze Kamienica e, i tam e, opowiadałaś właśnie o takim przypadku z dzieciństwa.
Mhm.
Pamiętasz?
Pamiętam, pamiętam. A to było, no ja to tak, no to ja, myśl, ja mówiłam o tych traumatycznych przeżyciach związanych z, z emocjami i, i z psychiką.
Ale to powiedz, co to było tak konkretnie.
Ja miałam roczek, ja mało pamiętam, ale pamiętam, że z tego, co mama mówiła, to się poparzyłam, po prostu miałam poparzone siedemdziesiąt procent tam ciała i prawdopodobnie nie było szans na przeżycie wtedy, ale jakoś tam mama mnie wyprowadziła, karmiąc piersią, bo już wtedy to w szpitalach warunki sanitarne były trochę inne. No i, i te siedemdziesiąt procent to, to niby dużo, niby mało, ale wtedy po prostu nie było takich perspektyw, że... że ale no, no, no coś, coś w tym jest.
Ledwo przeżyłaś.
A teraz fajnie, ponieważ już nawet z osiemdziesięcioprocentowym poparzeniem, dziewięćdziesięcio, można, są, wiesz, pozytywne rokowania, nie? Także to się wszystko pięknie rozwija i, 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 i hospitalizacja takich przypadków jest naprawdę znacznie lepsza.
A masz jakieś ślady po tamtym wypadku?
Oczywiście.
Aha.
To jest taki ślad, który mo- mocno widać. Ja oczywiście się go tam nie, nie wstydzę, nie ukrywam go, nie pudruję. Ale ja mam na połowie, na połowie ciała mam tak, a nie, nie tak mocne, bo jak byłam przywiązana do łóżeczka, to się po prostu tutaj czochrałam, żeby się nie, żeby bo swędziało, goiło się, no to po prostu małe dziecko to się tam próbowało podrapać. W każdym razie
Ale i tak zostałaś gwiazdą. <laughs>
ja wiem. <laughs> Nie, gwiazdą, rozgwiazdą, wiesz, w porównaniu do gwiazd wielki, wielkoformatowych, no to ja to jestem pionkiem po prostu, jakimś takim pachołkiem małym.